Raz, dwa, raz, dwa. Cześć, witam Was. Witam Ciebie. Was. Nie wiem, nie mam pojęcia. Um, będę używał naprzemiennie Ciebie i Was. Tak będzie chyba najlepiej, tak mi się wydaje. Um, witam Was w pilotażowym odcinku mojego podcastu Jakość, w którym mam nadzieję będę z Wami rozmawiał na różne ciekawe tematy. Będzie to luźny podcast, bardziej to zwykłe takie pierdzielenie bez większego ładu i składu. Nie wiem, ile to będzie trwało. pięć minut, może piętnaście, może i dłużej, może i krócej. I będę szczery, mój focus span jest tak niski, że jeśli to wyjdzie nawet pięcio-dziesięciominutowy odcinek, to już będzie dobrze. Już nie wspominając o tym, że nawet to wprowadzenie jest w pewnego rodzaju oskryptowanym stylu, bo inaczej bym się pewnie pogubił. Ale też nie ukrywam, będzie sporo zjazdów z tematów odcinka i ogólnie będę starał się podcast trzymać w takim naturalnym, troszkę luźnym tonie. Tak jakbyś mnie słuchał w normalnej rozmowie. Pierwsze pytanie, jakie może paść, to kim ty jesteś? I w sumie już śpieszę z odpowiedzią. Mam na imię Tymoteusz, aktualnie jak to nagrywam mam dwadzieścia siedem lat i jestem Q A od dobrych pięciu lat. Osobiście bardziej wolę technical excellence, tworzenie nowych procesów, kocham nowe technologie i programowanie. Zaczynałem swoją przygodę z I T jako sysops. Yy, natomiast idę w kierunku bycia full stackiem. W międzyczasie trafiłem do startupu outsourcowującego pracowników technicznych. I jako Q A także trafiłem do jakiegoś projektu, mimo że już tam nie pracuję, to i tak jakoś zostałem w temacie jakościowych i polubiłem. Ogólnie, ktoś, kto mnie kojarzy, może się spytać, dlaczego nagrywasz ten podcast teraz? Chcesz fejmu? Pieniędzy? Szczerze, nie wiem. Po prostu chcę nagrywać. Wydaje mi się, że chcę tego spróbować, ponieważ chciałbym, aby gdzieś przechowywać swoje myśli, a jeśli moje pomysły i przemyślenia mogą wywołać trochę szoku czy zastanowienia nad danym tematem, bądź po prostu rozmowę na ten temat, to dlaczego nie? Od razu zastrzegam. Jestem laikiem w wielu tematach, ale każdy od czegoś zaczynał, nie? Więc jak coś, przepraszam, czy to za jakość audio, czy za swoje pomyłki, czy za dłuższe przerwy. Postaram się wyciągać wnioski z nagrywek i je poprawiać, na ile jestem w stanie.
W sumie ktoś mógłby też się zapytać i zastanawiać, czy sam będę gadać do mikrofonu, czy może kogoś zaprosiłem i będę z tym gościem rozmawiać. Ponownie, szczerze, nie wiem i nie mam pojęcia. Póki co nagrywam sam. Jeśli będzie mi się chciało i statystyki będą pokazywać, że podcast jest słuchany, to uważam, że jak najbardziej i najfajniej by było prowadzić podcast z jakimiś gośćmi, szczególnie z takimi, z którymi dobrze by mi się gadało i którzy mają na to czas. A że jest tona zajebistych ludzi w branży, nie tylko od zapewnienia jakości, ale też chociażby deweloperów, którzy czają czaczę, to odpowiadając na takie pytanie, odpowiedziałbym, nie wykluczam. Więc, o czym będzie ten cały twój podcast? Główną ideą, mam nadzieję, będzie szeroko pojęte zapewnienie jakości, czy to w korporacji, startupie, czy w swoim jakimś prywatnym projekcie, czy to na GitLabie, czy na GitHubie, czy nawet po prostu na kartce papieru. Ewentualnie będą tu też ogólne zagadnienia dotyczące technologii. Jeśli znajdę coś ciekawego w newsach, co mnie zainspiruje do omówienia, powiem. Trafiłem na nową metodologię pracy w danym temacie. Też opowiem, co o tym myślę. Ktoś mi zajdzie za skórę, bądź trafił na naprawdę idiotyczny komentarz na social mediach dotyczących programowania, I T czy jakości, a temat będzie mi znany, ba, tym bardziej o tym opowiem, dlaczego się nie zgadzam z tym. Także to będzie wyglądać tak. Będzie to wszystko o wszystkim, a zarazem o niczym. Tak jak podtytuł podcastu. Porozmawiajmy jakoś o jakości. Okej, więc format mamy omówiony. To jak będzie mniej więcej wyglądać schemat i timeline podcastu? Jak widzę prowadzenie tego? Już tłumaczę. Co do tej pory powiedziałem, to takie wprowadzenie pilotażowe i więcej nie będę tak smęcił na samym początku. Uważam, że początki w robieniu czegokolwiek online, gdzie musisz swoją pracę czy hobby pokazać, są na tyle trudne, że warto je jakoś, nie wiem, wytłumaczyć, dlaczego i po co się chce to robić. Aby potem nie było narzekania przy, przez widzów, przez słuchaczy, że nie wiedzieli, na co się pisali, więc timeline będzie taki. Po pierwsze, będzie rozpoczęcie, jakieś przywitanie, ewentualnie jeśli na przykład coś ciekawego bądź okropnego w życiu mi się wydarzyło, to też porwę podcast, aby zrobić taki pitu-pitu oderwane od zwykłej tematyki podcastu. Po drugie, przejdziemy do głównego tematu. Postaram się jakoś go wprowadzić. Również chcę zauważyć, że nie jestem ekspertem w każdej z tych dziedzin, które będę omawiał, więc wprowadzenie może być inwalidą i po prostu może być mocno okrojone, jeżeli chodzi o zakres. Z góry więc przepraszam tych, którzy uszy będą więdnąć. A tym, którzy chcą wiedzieć więcej, to polecam dokumentację czy jakiekolwiek szersze tutoriale, które mam nadzieję przewiną się także i w podcaście. Więc po wprowadzeniu do tematu pogadamy o impakcie danego zagadnienia, czy to na samo I T, czy już na samą branżę, jaką jest zapewnienie jakości. Tak wiecie, z mojej perspektywy.
Następnie będzie krótki Trigger corner. Ta sekcja będzie się troszkę różnić długością w zależności od dnia i humoru. Będzie zawierać losowy temat wybrany z ostatnich miesięcy, tygodni, dni, a może i nawet z ostatnich godzin przed nagraniem. Od tematu, po komentarz na social mediach, po wydarzenie z życia codziennego. Wszystko, co wpłynęło lub zirytowało mnie w branży. Będzie to emocjonalny dump z krótkim komentarzem. Na sam koniec, zanim się pożegnam, tak aby nie zostawić podcastu w pesymistycznym tonie, opowiem o jakimś losowym, ciekawym według mnie narzędziu, o jakimś blogu, o artykule, coś, co ostatnio znalazłem, bądź które zrobiło na mnie furorę, bądź w świecie po prostu robi furorę. Powiem, czy mi to pasuje, czy nie, oraz co na jego temat uważam. Linka nie jestem w stanie niestety zostawić na Spotify, natomiast będzie on dostępny w opisie podcastu na YouTubie, bo tak, ten podcast będzie broadcastowany i na Spotify'u, i na YouTubie. Więc, jeśli wam to pasuje, słuchajcie dalej. Jeśli nie, nikt was tu nie trzyma. Jak najbardziej rozumiem, że taki styl podcastu może nie odpowiadać każdemu. Także zaczynamy. Co będzie pierwszym tematem podcastu? Będę szczery, rzucam się tutaj na naprawdę głęboką wodę, bo tematem, jaki chcę poruszyć, będzie A I w służbie Q A i ogólnie zapewnienia jakości. Czyli główny temat. A I w służbie Q A. Czym w ogóle jest ten cały A I? Czym jest uczenie maszynowe? Oczywiście będę używał tutaj angielskiej teraz formy, machine learning, ponieważ mi będzie łatwiej. Oraz czym są Large Language Models. Brzmi to jak jakiś buzzword i jest używane na okrągło przez ostatni rok czy dwa. Być może ktoś tu wszedł, kto żył pod kamieniem przez ostatni rok i dwa i w ogóle nie słyszał o takich nowościach na świecie. Przede wszystkim ekspertem nie jestem, sam liznąłem tematu na tyle, by znać podstawy i aby z mniejszym bądź większym sukcesem korzystać z narzędzi opartych na machine learningu czy Large Language Models. Machine learning to nic innego jak możliwość umożliwienia komputerom przetwarzania i tworzenia funkcjonalności. Możemy to nazwać uczeniem się na podstawie wprowadzania tony danych o różnych stanach jakiegoś elementu, czy metody, czy statystyk, pozwalając im wykonywać zadania oparte na tych danych, bez konieczności programowania ich na każdą ewentualność. Należy także zauważyć, że pomimo znacznych postępów komputery nie posiadają jako takiej świadomości w sposób, jaki rozumiemy ją jako ludzie. Zamiast tego poprzez machine learning zasadniczo uczymy komputery, konstruując modele, które naśladują podstawową strukturę ludzkich sieci neuronowych. Proces ten polega na tworzeniu serii instrukcji warunkowych, podobnych do tych z logiki jeśli tu w programowaniu, ot taka ifologia, ale na znacznie większą skalę.
Jak sobie możecie wyobrażać, ręczne tworzenie każdych z takich instrukcji warunkowych byłoby zadaniem nie do pokonania dla zdrowego psychicznie programisty, bez względu na jego umiejętności. W tym miejscu do gry wkracza właśnie machine learning, automatyzując proces uczenia się na podstawie danych. Dobrą ilustracją jest uczenie komputera nawigowania samochodem. Zapewniasz komputerowi podstawowe narzędzia i parametry, takie jak możliwość mierzenia odległości w różnych kierunkach, mierzenie swojej prędkości, sterowanie pojazdem, identyfikacja celów, znaków. I komputer nie będzie tego potrafił na samym początku. On się będzie uczył i dopiero po pewnym czasie, po wielu iteracjach będzie to potrafił. Ogólnie jest tona różnych sposobów uczenia komputera, ale powiedzmy, że to jest wystarczające, aby w ogóle objąć podstawy założeń machine learningu, wiadomo. Ogólnie, jeśli chcecie, to w opisie tego podcastu będą znajdować się dwa linki. Jeden do serii o machine learningu z Uniwersytetu Stanforda, naprawdę polecam. Drugi do krótkiego wprowadzenia do sieci neuronowych od Three Blue One Brown. Genialny człowiek. Oba pozwalają złapać lepsze zrozumienie tematu na trochę większym poziomie niż tutaj zadrapałem powierzchnię. No dobra, to pokrótce wiemy, czym jest machine learning. To czym są Large Language Models? Proste, to nic innego jak modele machine learningowe, tylko że one są skoncentrowane na nauce wykrywania języka, czy to pisanego, czy mówionego, i reagowanie na dane zlepki liter, które się wykryje. Dla nas to są słowa i zdania i mają sens, ale komputer tego nie ma pojęcia. Dla niego to dany zlepek słów i na podstawie tego zlepka słów uczy się, czy powinien odpowiedzieć tak, czy inaczej. Aktualnie jest to dość rozwinięta dziedzina i bardzo popularna zresztą, że istnieją modele językowe, które pozwalają na przykład już pomagać w programowaniu ludziom, czy wykrywać ich emocje i rozmawiać z ludźmi i im pomagać. Tylko że słów i kombinacji nie ma setek czy tysięcy. Liczy się już je w bilionach. Spróbuj to zakodować ifami, a tym bardziej manualnie przetestować każdy warunek. Okej, to mamy za sobą. To przejdźmy do tego, czym jest ten cały A I, ten buzzword. Cóż, to jest nawet prostsze od wyjaśnienia według mnie. A I to nic innego jak parasol pojęciowy dla technologii, które mają naśladować różne aspekty ludzkiej inteligencji przez maszyny. Machine learning jest jedynie poddziedziną A I, która koncentruje się na stworzeniu systemów zdolnych do uczenia się i adaptacji do inputów. Large Language Modele to tylko zaawansowane modele machine learningowe, które specjalizują się w obszarze języka naturalnego.
Dobra, koniec tego pierdzielenia i nauki, bo to i tak w jednym odcinku podcastu nawet nie dalibyśmy rady zahaczyć o powierzchnię tego tematu porządnie. Więc czy ma to sens w kontekście Q A-ów? Bo przecież taki model będzie tworzyć nowe rzeczy. To chyba może być doskonały, nie? No niestety, aktualnie nie będą one nawet dokładnym odzwierciedleniem zamysłu, czy to project managera, czy designera, bo tak także są modele do tworzenia grafik. Tak serio pytam, czy jest sens posiadania modeli sztucznej inteligencji w pracy z tematami zapewnienia jakości, czy nie? Dam wam z dwie, trzy sekundy na przemyślenie tego, zanim ja wrzucę swoją odpowiedź. Czy ktoś powiedział coś innego niż tak bądź nie? Dla przykładu, to zależy? Brawo, wygrałeś, ale nie wiem co, ale brawo. Więc tak, zależy. Dam tu dwa albo trzy przykłady użyć A I w służbie albo programowania, albo zapewnienia jakości, jakie już teraz możemy, czy to fizycznie, czy konceptualnie sobie przegadać. Jest więcej, ale damn, czasu na nagrywki i edycję tego by mi nie starczyło. Także tego, dla przykładu coś prostego i pierwszego przychodzącego na myśl. Generowanie dynamiczne testów oraz bonus kodu jako takiego. Niby można aktualnie tworzyć boilerplate'y testów automatycznych z pomocą A I, ba składać jakieś całe test funkcje, ale jaki ma to sens, jeśli koniec końców się okazuje, że to nie ma żadnego sensu, bo pomija kontekst techniczny projektu czy biznesowy. Tym samym pomijając i tworząc rzeczy, których nie powinno być. Wymaga to potem i tak sprawdzenia przez człowieka i poprawiania. Często dłużej niż gdyby to jakiś junior napisał. Już naprawdę pomijam aktualny poziom też generowania kodu. Niby jest dobry, dla przykładu Copilot od GitHuba. Działa, tworzy kod, ale spróbuj dać mu do napisania coś od zera, co ma się wpisywać w logikę twojego projektu i stylu pisania. Bez względu do innych plików. Aby miał wgląd i najlepiej z tego korzystał, to musi ten plik mieć otwarty. Już ci mówię, stworzy tak wymyślny setup, że szok. Co z tego, że masz inny? Dodatkowo każdy nowy tooling do pisania testów automatycznych czy kodu przez jakiś model językowy zawsze potrzebuje customowego rozwiązania, wtyczki czy narzędzia. Mało które wręcz się integrują do ekosystemów, które już posiadamy. A i najważniejsze, rzecz, która bawi zarówno deweloperów, ale również i będę szczery, mnie. Biznes by musiał zacząć pisać dokładne opisy, co oczekuje, aby było wykonane w detalach i jak coś ma działać. User story musi być opisany. Czego user nie może zrobić w aplikacji czy w komponencie, musi być opisane dokładnie. Sam wygląd i zachowanie komponentu musi być opisane. Więc póki to nie będzie ograne, myślę, że możemy spać spokojnie.
Drugim pomysłem na użycie A I jest nic innego jak analityka, czy to jakichś danych o zachowaniu użytkownika na stronie, czy analityka logów i moje ulubione analityka przewidująca potencjalne problemy z samych już logów. Pozwoli to na przechodzenie w ten sposób od reaktywnej do proaktywnej postawy, jeśli chodzi o kontrolę jakości. I mean, praca z toną niby niepowiązanych ze sobą danych, hello, do tego to zostało stworzone. I mamy tonę świetnych narzędzi, które z tego korzystają. Na przykład przecież Grafana, lider wśród monitoringu serwerów i usług, wypuściła ostatnio usługę Grafana Machine Learning, a w nim y, Sifta, tak? Czyli sprawdzają wzorce error logów, deploye czy crashy na Kubernetesie i łączy to i spróbuje szukać jakichś patternów. Imagine this. Można czas poświęcony przez analityków, deweloperów czy S R E poświęcić na wprowadzanie nowych rozwiązań i ulepszeń, a nie na spędzaniu czasu zakopanym w logach. Tak, to też jest zapewnienie jakości. Zdjęcie z barek, barków, zdjęcie z barków ludzi czasu na żmudne taplanie się w logach to też zapewnienie jakości lepszej pracy. Jednak to brzmi zbyt dobrze, aby było prawdziwe, nie? No nie do końca. Wiele z tych pomysłów, jak już wspomniałem, istnieje i jest zmaterializowanych. Jednak aby w pełni zastąpić pewne funkcje, czy to dewelopera, czy Q A, czy testera, nie jestem pewien. A wy co o tym sądzicie? Dobra, kończąc ten temat, bo on jest troszkę długi, przejdźmy do Trigger Corneru. Będzie to krótka bądź długa, zależnie od dnia i mojego samopoczucia sekcja, gdzie będę wybierał losowy temat z ostatnich, czy to tygodni, dni, czy nawet godzin. Jak na przykład jakiś komentarz na Facebooku, social mediach, wydarzenie w życiu, cokolwiek, co się wydarzyło w sferze zapewnienia jakości, programowania, wytwarzania oprogramowania jako takiego. Coś, co mną wstrząsnęło bądź mną zirytowało, a może po prostu coś takiego jak metka w t-shircie, w nowo kupionym t-shircie. Taki dump emocji i komentarz. Zobaczymy. To co wchodzi na pierwszy ogień? Zacznijmy prosto. Kilka lat temu na początku jednego z projektów mój znajomy, mój lider i ja rozmawialiśmy właśnie na ten temat. W ogóle jak ten czas leci, to jest niesamowite. Jest to, to temat podobny do debaty na temat tego, czy H T M L jest językiem programowania, czy nie. Wydaje się, że każdy ma opinię na ten temat, ale wciąż są jakieś pytania, nie?
Więc pytanie moje brzmi, czy jako specjaliści do spraw jakości powinniśmy zawsze naciskać na wykonywanie i pokrywanie testów? W szczególności mówię tutaj o kontekście początku projektu czy nowego produktu i dostarczania jego M V P, tak, czyli Minimum Viable Product. Czy zawsze powinniśmy pokrywać go testami, opracowywać nowy framework w ramach testowanego projektu, czy też wypuszczać go, gdy tylko kod zostanie ukończony i przejdzie testy manualne? A czasami nawet nie. Przechodząc dalej, zastanówmy się nad praktycznymi aspektami tego. Z jednej strony niezaprzeczalnie pokrycie kodu monitoringiem, testami manualnymi czy to automatycznymi znacząco podnosi jego jakość. I ja tu nie mówię tylko o wyłapywaniu błędów przed wypuszczeniem produktu na rynek, bo to jest jedno, ale także o tworzeniu pewnego rodzaju dokumentacji regresji o zachowaniu aplikacji, co w przyszłości naprawdę ułatwia wprowadzenie zmian, czy nawet samo zrozumienie logiki biznesowej zawartej w kodzie po latach. Jednak niestety praktyka ta odbiega dość mocno od utopijnego myślenia, że nasza aplikacja zawsze będzie dobrze pokryta czy opisana biznesowo. Byłem i nadal jestem świadkiem praktyki, która dobrze pokazuje, że nie zawsze jest to możliwe lub nawet pożądane, zwłaszcza w kontekście bardzo wczesnych etapów projektu czy nowego produktu. Często przy pracach nad M V P priorytetem jest szybka weryfikacja pomysłu na rynku i zaczęcie na nim zarabiania, co może nie pozostawiać troszkę czasu ani zasobów na szczegółowe otestowanie tego wewnątrz. Myślisz, dlaczego większość twórców gier komputerowych wypuszcza tak zwane zero day patche? Bo twórcy wydali golda, czyli gotową wersję dla wydawców gier do upublicznienia. Tylko zanim to trafi na półki, to team nagle pomiędzy gold releasem a releasem do publiki znajduje bugi i je poprawia. Dodatkowo użytkownika końcowego w sumie często mało, bądź w ogóle nie interesuje, czy produkt jest automatycznie przetestowany, czy manualnie, czy ma dokumentację biznesową, czy nie. Kurwa, szkoda, nie? Ale nieważne. Chodzi mi o to, że po pewnym czasie w kilku projektach zaczyna pojawiać się pytanie o balans. Jak znaleźć złoty środek pomiędzy koniecznością zapewnienia jakości, a potrzebą szybkiego dostarczenia produktu? I tu zostawiam otwarte pytanie, bo osobiście sam nie mam z tym problem. Zawsze można przed rozpoczęciem projektu postawić sobie schemat pracy, można ustawić sobie quality gate'y nisko, aby tylko było, aby śmigało, że wiemy, że śmiga, że nie ma regresji jako takiej. Ale osobiście to najchętniej bym wstrzymał projekt do pełnej realizacji.
Tak totalnie. Tylko z drugiej strony wiem, że tego typu postępowanie nie spowoduje radości ani w zespole, ani u inwestorów, ani tym bardziej u mnie, gdy zostanę na przykład zwolniony. Możesz mieć najlepsze argumenty na świecie, ale jeśli projekt nie jest samowystarczalny i tylko drenuje portfele inwestorów w nieskończoność, osoba, która powstrzymuje to, ucierpi najbardziej. Jaki jest więc werdykt? Jest sens, czy nie ma? Dobra. Bez zbędnych ceregieli i na zakończenie. Mam nadzieję zaoferować coś specjalnego dla entuzjastów analityki danych. Moją pasją jest odkrywanie różnych narzędzi, no doubt, nie ograniczając się do tematyki zapewnienia jakości. Chcę podzielić się czymś, co sprawi, że nie zakończymy tego podcastu takim, wiecie, pesymistycznym akcentem, że A I zabierze nam pracę, czy tym, że puszowanie i wypuszczanie M V P na produkcję z pewnych punktów widzenia może nie mieć sensu. I możesz być nieco zaskoczony, gdy powiem, że pierwszą rzeczą, która przyszła mi do głowy, aby polecić, jest przewodnik, który pomaga tworzyć lepsze wykresy z danych. Ale jak to? Wykresy, dane? A co ze sztuczną inteligencją lub frameworkiem do testów automatycznych? Cóż, jeśli pojawiają się takie pytania, można je sobie łatwo wygooglować. Jednak z pewnością możemy omówić narzędzie do testowania w przyszłości. Ale czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy twoje wykresy na konferencjach, na demo, na testach, na monitoringu naprawdę przedstawiają dane w formacie, który ma sens, takim, który jest czytelny? Dlatego moją rekomendacją na dziś, dla tego nagrania jest FriendsDontLetFriends, czyli zbiór na GitHubie krótkich poradników od analityków i innych osób na temat tego, jak i kiedy używać określanych rodzajów wykresów i grafów oraz w jaki sposób je ulepszać, aby więcej informacji nam przekazywały. Tak więc, jeśli uważasz, że twoja gra z metrykami i wykresami mogłaby być ulepszona, gorąco polecam sprawdzenie tego. Osobiście wypróbowałem kilka wskazówek i naprawdę mają one sens. Na przykład upewnienie się, że nie tworzysz heatmapy bez uwzględnienia skrajnych wartości, aby nie zrujnowały one całkowicie wykresu. Oznacza to na przykład ograniczenie maksymalnego koloru w miejscu, w którym jest sporo danych, ale jest mniej danych, gdzie ich wartości zaczynają być tak wysokie, że psują całą wizualizację. Na tym skończmy ten podcast. Jeżeli wytrwałeś do teraz, gratuluję. Gratuluję, że nie zamknąłeś tego w pierwszych minutach słuchania. Mam nadzieję, że da się z tego coś wynieść, nawet jeśli to ma być jakaś jedno zdanie, spostrzeżenie. Niezależnie od tego, czy jesteś tutaj ze względu na ciekawy temat, czy że ja cię zaprosiłem, czy po prostu, że chciałeś usłyszeć moje rantowanie i podśmiechujki, dzięki, że byłeś.
Zapraszam do subskrypcji, szerowania, dodawania do ulubionych, czy cokolwiek czuję, że trzeba z tym podcastem zrobić. I miejmy nadzieję, że widzimy się niebawem. Hej!